Witam, kochane raki, w czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zobaczymy, co przynosi dla Was ten miesiąc. Jakie główne energie będą, w jakich głównych energiach będziecie się pokazywać, jakie będą um, wspierające energie, a jakie będą blokujące. Co robić, czego nie robić. Główna energia dla raka na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co robić, co jest wspierające? Czego nie robić? I jaki jest wynik na następny miesiąc dla Was? Jeszcze sobie tutaj dołożę kartę. Do tego wyniku, z czym przechodzicie na następny miesiąc. Zobaczymy sobie dla raków. Wskazanie dla Was, kochane raki, jest na uporządkowanie swoich spraw. W ogóle zaczynam te, dopiero zaczynam te czytanie na czerwiec i widzę już któryś e, znak z kolei, że będzie po prostu siedział w papierkach i pewne rzeczy sobie mm, remam, remanentował. Takie mam, takie mam uczucie, że to będzie przerzucanie z tej sterty na drugą, co jest potrzebne, co jest niepotrzebne, porównywanie pewnych rzeczy, robienie dużo kalkulacji, rachun-, takiej um, oceny sytuacji. Będzie to mocno w materii związane i osadzone, prawdopodobnie z jakimiś może biznesami istniejącymi lub jakimś systemem operandi, które działa, które nie, ile się zarobiło, ile się wydało, co potrzeba, co nie potrzeba, z czego rezygnujemy, a na co możemy sobie pozwolić. Coś takiego bardzo takie skrupulatne, żmudne, Wymagające cierpliwości i wytrwałości zadania w czerwcu. Co robić? Łapać szansę, jeżeli takowe się pojawią, bo mogą się pojawiać. I podejmować dobre decyzje. <laughs> To jest super powiedziane, nie? Podejmować dobre decyzje. Jeżeli taka szansa się pojawi dla Was, jakakolwiek, związana właśnie może z lokatą czegoś, może z przekierowaniem swojej uwagi na coś dodatkowego, nie innego, ale dodatkowego, to powiedziałabym, idźcie w to. To jest, to będzie dobra decyzja, która dopiero potem może zaowocować. To jest jakieś wyznaczenie dodatkowej, równoległej drogi, która będzie korzystna. Czego nie robić? Nie wpadać w marazm myślowy. A, dobra, na, na tej zasadzie idzie szansa, a nie mam teraz na to czasu, może później się nad tym zastanowię, bo teraz muszę się skupić sto procent tutaj, na sobie, co ja robię, co ja ogarniam. Tego nie róbcie. Nie wpadajcie um, w niemoc psychiczną i podejmujcie działanie. Nie, nie, od, nie odkładajcie tego na później, bo później nie będzie, ta szansa przeleci po prostu. Um, droga oczywiście jest dla Was i decyzje są dla Was do podjęcia. Może to być ta szansa, może to sporo zmienić w Waszym życiu. Może tak, może dlatego może mogą pojawić się jakieś obawy, że co teraz? Najlepiej rozluźnić te obawy, spotykając się z ludźmi lojalnymi i przychylnymi Wam, gdzie możecie pogadać, gdzie dostaniecie jakąś poradę, gdzie dostaniecie zrozumienie i rozluźnienie w pewnych sytuacjach. Dwójka mieczy cały czas chodzi tutaj i potrzebne jest, będzie potrzebne właśnie działanie. Nie można zawiesić tej sytuacji i podjęcia decyzji na potem. Mam wrażenie, że to będzie trzeba podjąć tutaj, teraz. I na, nawet może to być szybkie podjęcie decyzji, więc może nie być tak samo dużo czasu na, na zweryfikowanie pewnych rzeczy, więc będę Was zachęcać do tego, żebyście skupili się na tym w tym miesiącu, już teraz. Nie czekać na koniec lata, nie czekać na połowę lata. Zróbcie sobie jakieś rozliczenie, które jest Wam teraz, będzie tam Wam dawać aktualny obraz sytuacji Waszej, w jakiej się znajdujecie. I wtedy, gdy ta szansa się pojawi, będziecie już wiedzieć, czym, w czym, czym, czym Wy zarządzacie. Bo jeżeli się nie ma pewnych rzeczy i trzeba już zrobić, zobaczyć, zdecydować, odkłada się to w czasie, odkłada się w czasie i szansa przelatuje.
Żeby uniknąć pewnych rzeczy i załamań, warto jest właśnie zejść troszeczkę do tego poziomu materialnego i zająć się tym, co jest namacalne. Moje drogie raki, może z czegoś trzeba będzie zrezygnować. Może nie warto trzymać dla samego trzymania. Może to się po prostu nie opłaca. Przekalkulujcie. To jest słowo klucz na czerwiec dla Was, raki. Kalkulacja. Muszę się to pokrywać. Musi być... E, te kubki dwie muszą być naprawdę równe, muszą być e, dopieszczone w tym. Musicie umieć zarządzać pewnymi zasobami, żeby móc podjąć dobrą decyzję na przyszłość dalej. Okej. Moje drogie, kochane raki, spotykamy się pewnie w przyszłym miesiącu i dziękuję za Waszą obecność i polubienia. Buziaczki.